Dzień dobry widzowie, pewnie się zastanawiacie, czemu jestem w tym super autku. Czemu jestem w tym awatarze. Ale dobra. To dziś mamy zamiar przetestować, no wiecie jakie autko? Takie. Fajne nawet. Czekajcie, tak normalnie wygląda. Choć nie wiem, jak założyć ten kolor czerwony, no. Jest on equipped, ale ja mam go, bo <laughs> nie wiem jak go. A że właśnie o to chodzi, że ja jakby nie wiem, jak kolor założyć. Jest jakiś ten, co mi to daje? Wszędzie jest coming soon. Nie wiem, czerwony zrobię. Dobra, ale dobrze. Więc zagramy sobie gierkę jedną taką. Siup. I czekamy. Dobra, pojawiłem się. No i widzę, że ja mam odbudować auto. Aha. Ten jest dla od jedna do czterech osób w ogóle. To jest od jakichś czterech, pięciu ten. Jakieś pięciu, sześciu, siedmiu, jak już nie więcej. Bo jest 1, 2, 3, 4, 5, 6. To 6. A jeden też może po prostu o tak być. Więc może być 7 nawet. A tutaj jakieś może być 10. Więc tam. Bierzemy sobie auto. Kurde, <laughs> jak mam brać auto? Bierzemy paliwo do tego, no bo na pewno musimy wlać i też trzeba silnik jakby. No bez silnika się nie pojedzie. Jakby no. Okej. A paliwa ja rozumiem, że teraz nie mamy tutaj, okej. No i nie ma tego tutaj czerwonej farby. Tutaj to chyba tu trzeba wsadzić. To widzę, że tu trzeba wsadzić. To nie wiem. Po prostu wlejemy paliwo. Dobra, nalane. Siup, siup. Gotowe. Może być też jakby taka opcja, że podzielę to na części. Więc albo widzicie część pierwszą, albo widzicie cały film. Bo jeszcze nie wiem, jak będzie. Tutaj nie mogę wsadzić, to wsadzę tu. Dobra. To tu może być. A to tu. O, idealnie. Dobrze. Wezmę silnik. Dobrze. Siup.
Siup. No i teraz tylko nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, no tutaj nigdzie to nie mogę zamontować. Nie wiem, w środku coś? O Jezu. W środku coś? A, EduPlace, dobra. A to tak mniej więcej działa. To jak ja mam to? Ej, bo nie da się tego otworzyć. Dobra, to po prostu tak będę to otwierał. Dobra, po prostu jedziemy. Respekt. Okej. Ciekawe. Dobra, jedziemy. I też taki mam tip. Widzicie to? Jedziemy. No i pewnie sobie teraz myślicie, co to jest. Ale tam nic nie ma. I tu jest coś. Zawsze w tych kostkach jest, może być paliwo, ten. Po prostu takie, to w kanistrze różne rzeczy mogą być. Tu takie rzeczy jak paliwo itp. O, tutaj mamy diesla. Może się przydać, jak będziemy mieli silnik na diesla. Więc sobie to położymy. O, gaz, gaz, dobra, gaz. Nie wiem, jak ktoś wpakował gaz do kanistra, ale no po prostu nie angażujmy się w to. No i pewnie sobie teraz myślicie, dobra, teraz wracamy. A teraz nie wracamy. Idziemy jeszcze dalej. I tu mamy pistolety. No, bierzemy aż 3 pistolety. Jakby to się generuje randomowo, więc jak wy sobie zagracie, to pewnie będziecie mieli inne rzeczy. Ale no, w tym samym miejscu będzie. A gdzie ten jeden pistolet? Chyba tu? Dobra, niech będą dwa w sumie. No i co? Jeszcze dalej? Otóż nie, wracamy. Bo tam dalej już nic nie ma. I sprawdźmy, jak daleko jedzie. Dobra, 120. Jeszcze dalej. Jeszcze dalej. 140. Czekajcie, muszę zawrócić. Dobra. 140. 100, 150, 160? O nie. Będzie trudno. O, patrzcie, domek fajny. Aż tak dużo już przejechałem? O Jezu, to zostawiłem otwarte drzwi.
Tu mamy ręczne, dobra. Jeden. Siup. No i opłacało się to, bo teraz mamy dwa pistolety sobie. Diesla to... <laughs> Myślałem, że tam jest jakiś SCP. O, patrzcie, komiksy. Żeby mieć to autko, musicie zebrać 25 komiksów. Ale co z tymi komiksami? Bierzecie sobie plecak. No i ładujecie tu. I tylko max 4 chyba się da rzeczy. Więc musicie tak częściowo musicie to robić. No i zanieść tamtemu panowi tam na lobby. Więc powodzenia, możecie zatrzymać się, zrobić to i dalej obejrzeć. Ale w sumie to jest wasza decyzja. No to bierzemy jeszcze więcej diesla. W sumie chcę, żebyśmy... <gasps> Ale to będzie dobre. Jak będziemy zmienić opony, to wiecie, co to jest? Wygląda jak jakaś kosiarka w sumie. Patrzcie. Musimy wziąć tak. Ale nie tak. Normalnie tak jak było. O Jezu święty. To jest aż tak trudne. O, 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 o. O. I co mam z tym jakby zrobić? Jest jakiś przycisk tu, czy coś? Ten? O co z tym chodzi? Dobra, nie wiem. Komiksów jest sporo nawet. Zwłaszcza w takich fajnych domach. Oli mamy, Oli mamy. Oliwę mamy. Nie wiem, jak się kończy w tym samochodzie. Nawet. A co to? Co to jest? No bo bez sensu, bo tutaj coś musi być. Coś musi być. Coś musi tu być. Czekajcie, no coś musi. No bo jak? No to tak bez sensu będzie. Dobra, mogę tak jakoś. Nie mogę na to wskoczyć. Tak? Pewnie teraz myślicie, po czym mogę po prostu ten podjechać samochodem. Ale może jakoś inaczej mi się uda. O, patrzcie, mamy. Teraz. Siup. O, prawie było. Dobra, zobaczymy. Dobra, jest. Super. O, autograf. Dobra. O, no wiedziałem. Też są rzeczy, wezmę sobie to. O, patrzcie, opona. Proszę.
Ej, czekaj, to bez sensu. Bo jak 3 oliwy w tym? Czy nie wiem. Może się cofnąć, zaraz się dowiem. No w sumie chłodnica też może nam się przydać. Jakbyśmy w tamtej nie mieli tego. Wody. Zjem sobie banana, na, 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 na. Hehe. Uuu, dobrze, że nie spadłem. Co tu jest? Uwaga. A po co nam oli w tym? No właśnie. Po co nam oli? Dobra, bierzemy. Już widzę, że to będzie podzielone na części. Bo tak nam długo to trwa. Po prostu YouTube nie angażuje się w takie osoby mniej popularne i po prostu krótkie filmy tylko mogę. <gasps> A nie, że to jest ten wiatrak, który coś robi na pewno. To jest chyba jakiś turbodopalacz do tego, czy nie? To nie wiem, co mam <laughs> zrobić z tym. Albo najlepiej tak, patrz, patrzcie. Profesjonalista taki ze mnie trochę. Tak naprawdę żaden. O Jezu, co jest? Tego pana to się tu nie spodziewałem. Zawieszę tutaj to sobie. Poszukamy coś, czym będę mógł zrobić krzywdę. Po prostu tak to ujmiemy. Po prostu krzywdę. Zjem sobie tutaj dużo rzeczy. Dobra, teraz jedziemy, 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 jedziemy. Coś nam zaszło tu? Nie możemy tego otworzyć, kurde. Dobra, ej, dobrze. Tylko szybko się ten oli zużywa. To jest najgorsze. Ale mamy wodę, mamy wodę. Tylko teraz ta oliwa. Dobra, jedziemy. O, tu jest oliwa. Zapomniałem. Dobra, jedziemy. 3, 2, 1, start. 100 na godzinę. 110. 120. 140. 150. 100, mniej więcej 100, mniej więcej jak 158 mniej więcej, tak. Nie, ja myślałam, że idealnie to dobra. Dobra.
O! Jakoś tak. Jest szansa jeszcze. A może to robił... A to nie mogę użyć tego wiatraka? A, lol. Chyba tego auta nie dopracowali. Kurczę. Ej, to chyba jedyna opcja to jest użycie tego wiatraka. Nie tak. Też nie tak. No i tak to się zakończyło po prostu. Dobra. Mam nadzieję, że było dobrze wam. To co? Pa, pa. Widzicie teraz pewnie na ekranie dwa filmy proponowane przez YouTube'a, więc możecie sobie to kliknąć. Ja to nie wiem, wasza opcja lewo, prawo, jak chcecie. Dobra, to pa!